Bez dźwięku chyba jest.
Teraz, teraz jest dopiero. No.
Labubu pozdrawiają.
Lew.
Pa, ej, dziuba już napierdzielają. Słyszysz? Ktoś tutaj niedaleko.
No. Ja słyszę, ja słyszę.
O, o.
O kurwa.
A to... No idź do
Jestem.
Siedmiu. Sześciu.
Czuję, że dużo ludzi tutaj złapiemy.
No weź, bo będą...
No albo nas. Zaraz się strefa zmieni.
Ale nie będziesz widział tutaj.
Nie, nie, bo on teraz się zmieni.
A jest, mam na mapie. Ciekawe jak ci... Patrz, widzisz? Na, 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 ej, idziemy na róg domku, wyłaź!
On widzi.
Pięciu.
Do... Dobra, szybko do mapy.
Idziemy do innego.
Do tej, do, do, do tego, tutaj. Do środka.
O.
Szybko, czterech.
Pa, idealnie, zoba. Chuj, kładziemy się.
Nie.
Ja leżę.
Czekaj, bo tam jest...
Luneta razy cztery musiałem. Nie.
Drzwi są tam otwarte. Muszę je zamknąć.
Dobra, to co? To zamknij, no. I szybko chodź.
Bo nie będę podejrzewać, że ktoś, że ktoś tu jest. Aha.
Szybko, szybko, szybko.
Szybko.
Ktoś mnie widzi. Nie,
Mówiłam nie idź.
Kurwa mać.
to po nas już. Przepraszam.
Gdzie cię widzieli? Gdzie cię widzieli?
Po nas.
Ty uważaj, bo granat może lecieć, słuchaj. Spokojnie, tylko nie wstawaj, ja tu widzę.
Ja też.
Biegnie
Jezu, ja się
Biegną, biegną!
ktoś.
boję.
Biegnie
Biegnie, biegnie.
Widzę, widzę.
naprzeciwko.
Nie żyje.
Jest, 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 jest. Jest. Dobra, zabiłeś go, czyli on był sam.
Trzech. Trzech.
Trzech w grze. Kładź się.
Ja już tak zginiemy jak nic.
<laughs> Kurwa, może wygramy.
Nie zginiemy, ja to czuję.
Dawno nie wygraliśmy.
Jak wy wygracie, to ja nie wiem, to nie?
Dziuba, jak, jak będzie ktoś biegł, będę widział, to...
Oni wszyscy... Ej, oni wszyscy mogą być teraz...
Ej, apteczkę muszę, cicho! Kurwa, apteczki muszę. Ja...
Ej, bo wszyscy teraz mogą być z tyłu, nie?
Nie wiem, jak się zmieni mapa.
I teraz, teraz będzie tak niefajnie, nie? Że będziemy musieli prosto, nie?
No.
Na środek.
No.
Jak nic. Nie będzie już schowania, nie?
Cicho, cicho, bo ktoś tu jeszcze przybiegnie.
No.
Biegnie.
Biegnie! Cicho. Lecz nie ruszaj się.
Idzie, po lewej. Jest tu.
Nie żyje!
Yeah.
Nie żyje. Kładź się.
Ja!
No to dwóch zostało.
No i teraz musimy iść.
<laughs>
Nawet cicho.
Tyłu. Tyłu, akurat. Nie, dobra, idziemy, chodź szybko, szybko.
Czekaj, przecież dobrze jesteśmy. Stój, chodź tu.
Wika, bo przegracie, chodź.
Nie!
No ja. Chodź tu.
No i mam. Mówiłam, że przegramy. Jezu, i chuje jebane.
Fiuty.
Mówiłem, nie wybiegaj. Mów, gdzie są.
Eee.
Dziuba przegrała?
No.
Weź moją S dwanaście K.
Ja nigdzie nie idę. Ja jestem tutaj, gdzie jestem. O ty chuju jebany.
Mhm.
Z tamtej.
Cicho.
Nie, nie patrz tam. Z tej.
Tu staj?
No, z tej będzie, na pewno. Jestem pewna. Patrz tutaj, bo on może co chwilę ten, tam iść.
Cicho. Cicho.
On jest z tyłu. Ej, dobra, musisz uciekać.
Nic nie muszę.
On jest tam, on jest tam, widziałeś? Za skałą, za skałą, za skałą.
Kurwa, prawie!
No mówiłam, że zginiemy!
Ale prawie wygraliśmy, patrz. Pierwszy mecz. Pierwszy mecz, kurwa, zobacz jaki mecz był.
No zarobiste.
Ale ładnie wykusiłem, nie? Jej, kurwa, patrz, nie grałem tyle. O!
Szybka. Oj, gdzie się pogłodzisz, się
Dark arts, black magic.